Bardzo wcześnie ruszymy z dokumentami, z procesem licencyjnym, bo nie będzie tak, że jeżeli ktokolwiek będzie zagrożony, to będzie system ostrzegania bardzo wcześny, bardzo wczesny, gdzie kluby będą wiedzieli, że jakichś wymogów nie spełniają i muszą się do tego dostosowywać, bo zazwyczaj często było tak, że jeżeli ktoś w pierwszej instancji nie dostawał licencji, to i tak, i tak wiedział, że w drugiej instancji po 2 tygodniach tą licencję dostanie. Natomiast nasza zasada działania jest zupełnie inna. Mamy w komisjach licencyjnych przewodniczących ludzi ze świata biznesu, ludzi, którzy rozumieją kłopoty polskiej piłki. Chcemy klubom pomóc, ale chcemy jasny i dobry system, dlatego żeśmy od razu ruszyli z Ekstraklasą, która jest wizytówką polskiej piłki, łącznie z naszymi reprezentacjami. W najbliższym czasie dojdziemy do klubów pierwszej, drugoligowych. To jest pierwsza rzecz, którą żeśmy zrobili. Chciałem Państwu też powiedzieć, że dyskutowaliśmy i mówię to, co mi przychodzi po kolei do głowy, prawda, żeby nie zapomnieć, że w związku z tym, że chcemy być też transparentni, na stronach Polskiego Związku Piłki Nożnej w przeciągu tygodnia zobaczycie link i listę wszystkich menadżerów Polskiego Związku Piłki Nożnej. Jest ich 87, zawodników, których prowadzą, długość kontraktu, których mają z zawodnikiem, bo chcemy, żeby wszyscy o tym wiedzieli. Wszyscy narzekają na ten świat, kluby się, że tak powiem, do nas narzekają, że mają problemy, a my uważamy, że zawód menadżera jest absolutnie, absolutnie normalny. Jeżeli ktoś go wykonuje zgodnie z zasadami, to dlaczego nie możemy na stronie PZPN-u napisać, że pan X ma 100 zawodników, z tym ma kontrakt do tego dnia, z tym ma kontrakt do tego dnia. Jest to dla wszystkich jasne, wyraźne i przejrzyste. W dniu dzisiejszym zajęliśmy się także polityką cenową biletów na najbliższe dwa mecze reprezentacji narodowej. Chciałbym przedstawić pana Piotra Zielińskiego. Zapraszam cię, Piotr, bardzo serdecznie. Pan Piotr Zieliński jest pracownikiem Polskiego Związku Piłki Nożnej, pracuje w dziale marketingu, zajmuje się biletami, ticketingiem, bo to dzisiaj wszystko musi się ładnie z angielskiego, panie Piotrze, dobrze, dobrze nazywać. I chciałbym może w dwóch słowach, żeby pan powiedział, jaka będzie polityka sprzedaży biletów na mecze reprezentacji. Jeżeli tu będą jakiekolwiek pytania, to bym proponował od razu kilka pytań, żeby tą kwestię zakończyć. Proszę bardzo.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałbym zaprezentować strategię cenową biletów na mecze z Ukrainą i San Marino. Sprzedaż na mecze z Ukrainą i San Marino będzie odbywała się równocześnie. Ruszy z dniem 1 lutego 2013 roku. Rozpocznie się od fazy pierwszej tylko i wyłącznie do członków klubu kibica reprezentacji Polski, w której to fazie przez 3 tygodnie od 1 do 21 lutego członkowie klubu kibica będą mogli kupić pakiet dwóch biletów na dwa mecze oraz pojedyncze bilety osobno na Ukrainę i San Marino w cenach z fazy trzeciej. 22 lutego do 7 marca faza druga, sprzedaż otwarta tylko i wyłącznie pakietów dla każdego kibica, pakietów na dwa mecze. Oraz faza trzecia od 8 marca do dnia meczowego w cenach jak podane w tabeli.
Jeżeli mógłbym dodać troszeczkę, to jak widzicie, można dyskutować, czy są ceny wysokie, czy są ceny niskie. Ja uważam, że są ceny absolutnie dostępne, bo bilet drugiej, trzeciej kategorii na mecz z San Marino kosztuje 65, a potem 45 zł. Jeżeli byśmy na dół nawet zjechali, to jeżeli ktoś by chciał na przykład mieć bilet trzeciej kategorii na dwa mecze reprezentacji narodowej, to musi za to zapłacić 115 tysięcy złotych, jeżeli kupi go 115 zł, jeżeli kupi go łącznie. Natomiast cena pojedyncza jest trochę wyższa. Jeżeli byś zjechał troszeczkę, nie możemy zjechać niżej. Nie możemy zjechać, bo ja chciałem powiedzieć, że mamy oczywiście też ceny dotyczących dzieci i rodziców, którzy przychodzą z dzieciakami. Dzisiaj to wygląda tak, że rodzic, który chce wziąć dzieciaka na mecz, płaci 50 zł rodzic i 5 zł dziecko na dwa mecze. Jeżeli kupi bilet, to za 100 zł i 10 zł może dwa razy wziąć swojego syna i przyjść na mecz. Chciałem także dodać, że polityka, którąśmy zastosowali, że tak powiem, dla piłkarskiej rodziny, jak ktoś to słusznie mówi, i innych, powoduje, że na tym meczu po raz pierwszy chyba w historii polskiej piłki mamy największą ilość biletów, prawie chyba 48 tysięcy, która jest do dyspozycji naszych kibiców. Także wiecie, jak ja myślę na ten temat. Ja uważam, że kto kocha polską reprezentację, to przychodzi na mecz swojej reprezentacji, a nie przeciwnika, czyli jeżeli jest możliwość przyjścia na jeden i drugi mecz, to ja uważam, że ja na Górnika Zabrze kiedyś zawsze patrzyłem, nieważne czy grał z Manchesterem, czy z Duklą Praga, czy z kimś innym, bo kochałem akurat ten klub, jak byłem mały, który grał w europejskich pucharach, prawda? Przeciwnik to jest tylko wartość dodatkowa. Jeżeli macie w tej kwestii jakiekolwiek pytania, to teraz, bo potem chciałbym pójść dalej.
Jeżeli Państwo mają pytania, to po obu stronach sali są mikrofony. Prosilibyśmy o podchodzenie do mikrofonów, przedstawienie się i podanie redakcji, którą Państwo reprezentują. Dodam tylko, że w punkcie recepcyjnym, w którym Państwo odbierali akredytację, dokładnie te informacje, które teraz widzimy na ekranie, mogą Państwo odebrać. Te same dane są dla Państwa przygotowane tu po wyjściu z konferencji prasowej.
Jeżeli można dodać tylko słowo, to chciałem wam powiedzieć, że doskonale zdajecie sobie sprawę, że polską piłkę nie budujemy tylko my, a budują kluby, budują wojewódzkie związki i budujecie także wy, ludzie mediów, i w odpowiednim czasie poprosimy was w dniu rozpoczęcia sprzedaży, żebyście nam troszeczkę pomogli, bo nasz pomysł jest dosyć odważny. Chcemy wszystko, mecze San Marino na przykład grać na Stadionie Narodowym. Wszyscy się martwią o to, że nie przyjdzie komplet ludzi. Ja jestem przekonany, że nas polscy kibice i w ogóle polska młodzież, polskie społeczeństwo nie zawiedzie, dlatego chciałbym, żebyście też nam pomogli w tej akcji. To tyle w tym temacie. Dziękuję ci bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Następnym tematem, który był rzeczą najważniejszą, była koncepcja dotycząca reprezentacji młodzieżowych. Pracował nad tym wiceprezes do spraw szkoleniowych Roman Kosecki.
Po przygotowaniu modelu, który był konsultowany z różnymi, że tak powiem, kolegami, przyjaciółmi, prezesami i ze Stefanem Majewskim, przedstawili ten swój program nam. Myśmy to przedstawili dzisiaj na zarządzie, zostało to zatwierdzone. Dlaczego chciałbym o tym powiedzieć? Chciałbym o tym powiedzieć dwa słowa z prostej przyczyny, bo bardzo często czytam, że Zbigniew Boniek postanowił to, Zbigniew Boniek zrobił to. To jest obraźliwe i w stosunku do Zbigniewa Bońka, i w stosunku do wszystkich pozostałych ludzi, bo jesteśmy ciałem, stowarzyszeniem, gdzie decyzje podejmujemy na zarządzie i podejmujemy większością głosów i to nie jest tak, że to jest klub jednego kibica, który może robić, co mu się podoba. Ja chciałbym, żebyście z tego zdawali sobie sprawę, pisząc o innych akcjach i o innych rzeczach, które dalej wam poinformuję. Chciałbym zaprosić Romka Koseckiego może na scenę, żeby opowiedział dwa słowa o segmentach, o tym, jak to wygląda. Nie wiem, Romek, czy mam ci trochę obniżyć mikrofon, czy nie? <laughs>
Witam serdecznie. Ja jestem po raz pierwszy na konferencji. Nie ma głosowań w Sejmie, więc jestem tutaj.
Nie ma głosowania dzisiaj w Sejmie.
To też wszystkiego najlepszego w nowym roku. Jest nowe kompletnie jakby otwarcie. Nie jest to łatwa, jak wiecie, sprawa zatrudniać ludzi, powoływać nowych, dziękować tym, którzy byli. No ale tak jak mówię, jest to pewna koncepcja, do której, tak jak mówię, żeśmy to przedyskutowali i w takim szerokim gronie, i w takim bliskim. Więc zajmujemy się oczywiście sprawami, zaraz o trenerach na pewno przedstawimy i za chwileczkę powiem. Natomiast jeżeli chodzi o na mój właśnie wydział szkoleniowy, zajmujemy się unifikacją rozgrywek w całej Polsce. Pewien materiał jest, więc myślę, że jeszcze ta koncepcja dzisiaj była delikatnie poruszona na naszym zarządzie, na następnym będzie już przedstawiona i w odpowiednich komisjach przepracowana. Pilotażowy program ma się, zobaczymy jak to oczywiście będzie zatwierdzone, odbyć na Mazowszu. Na pewno jeżeli chodzi o szkolenia trenerów, podział też na szkolenia trenerów dzieci i młodzieży, piłki seniorskiej, bramkarzy oddzielnego, zupełnie taka specyfikacja nowa, ale to wszystko jest zgodne oczywiście z wymogami UEFA. Nie wiem, czy przedstawimy tutaj, jakbym miał czym.
Ja bym proponował pokazać jeden segment. Ja bym proponował, Romek, tak, pokażmy jeden segment tej najważniejszej reprezentacji, o co chodzi, a potem mamy taki briefing, jeżeli ktoś będzie chciał szczegółowo potem porozmawiać z Romanem, czy...
O co chodzi, tak, o co chodzi. Oj. Znaczy, jak wiecie, dobrze tak wygląda właśnie odnośnie naszego schematu. Komisja techniczna Zespół Spraw Narodowych i reprezentacji. Jak wygląda właśnie trener Dorna, jak wygląda jego tutaj schemat. Jest trenerem Marcin Dorna, ambasadorem. Przy każdych dwóch reprezentacjach są ambasadorowie. Tutaj jest Andrzej Juskowiak do dyspozycji trenera, może uczestniczyć w treningu, po prostu jest cały czas przy reprezentacji. Trener Marcin Dorna ma trenera Jacka Zielińskiego, Robakiewicza i tu jest błąd, nie Zbyszka, tylko Ryśka, przepraszam, i Miłosz Stępiński. Trenerzy, którzy byli też przy trenerze, jak był trenerem pan Stefan Majski, dzisiaj nowy dyrektor sportowy. Co się dzieje, jeżeli się pokrywa termin? Odpowiada za U20 trener Jacek Zieliński z panem Stępińskim. Trener Marcin Dorna jest jakby tutaj w sztamie. Ale oni, cofnę to jeszcze raz i dalej nie będę przedstawiał, oni razem ze sobą po prostu współpracują, odpowiadają za reprezentację. W kolejnych reprezentacjach jest podobnie.
U19, U18.
Mamy mogę to szybciutko przelecieć, jeżeli chcecie, ale jeżeli chodzi o U19 jest trener Marcin Sasal, U17 Robert Wójcik, U15 trenerem jest
Zalewski.
tak, Zaleski. Tutaj tak szybciutko pokażę. To są oczywiście fizjoterapeuci. To wszystko będzie na linku na stronie naszego Polskiego Związku Piłki Nożnej.
Polskiego Związku Piłki Nożnej.
To samo wygląda w ten sposób. Grzegorz, oj, błąd tu jest, bo to nie ta prezentacja, co tutaj jest Tomasz Łapiński, ale tu wszystko pozostałe się zgadza. Jedziemy dalej, jeżeli się pokrywają terminy, dwóch trenerów oddelegowuje trener, a tu się terminy praktycznie w ogóle nie pokrywają.
Okej.
I to samo, tu są zdjęcia, to samo, już ostatnie już kończę, bo to jest bardzo ważne. Jak widzicie, psycholodzy będą tutaj współpracować, będziemy z uczelnią. Trener Robert Wójcik, ambasadorem jest Dariusz Gęsior, który pomaga przy dwóch reprezentacji i rzeczywiście, jeżeli by się pokrył termin, a czasem tak bywa, dwóch trenerów jest delegowanych do tej reprezentacji niższej. I ostatnia reprezentacja jest samodzielna, więc dalej nie będę mówił. Współpracujemy z czteroma koordynatorami przy U16 w całej Polsce, którzy będą trenerowi U16 pomagać, i ośmioma koordynatorami w całej Polsce przy U15, by żaden chłopiec w tym na pierwszym wstępnym etapie nam jakby nie uciekł, byśmy go mogli przedstawić. No i teraz myślę, że czas.
Romek, dziękuję Ci bardzo serdecznie. Wydaje mi się, że najważniejszą reprezentacją, która jest z reprezentacji młodzieżowych po pierwszej reprezentacji, jest reprezentacja U21, która w tych edycjach walczy też o eliminacje olimpijskie. Jest to reprezentacja bardzo ważna. Nie wiem, czy wszyscy z Was wiedzą, że już 22 Marca zaczyna grać mecze eliminacyjne. Rozegra w tym roku 10 spotkań eliminacyjnych w 5 takich rzutach po dwa mecze. 31 stycznia w Nyon jest losowanie tych rozgrywek. Podjęliśmy decyzję, że trenerem reprezentacji U21 jest Marcin Dorna. Marcin, jeżeli mógłbym Cię na chwilę prosić, żebyś się przedstawił. Romek, dziękuję Ci bardzo, bardzo serdecznie. Ja uważam, że dokonaliśmy bardzo dobrego i ciekawego i fajnego decyzję. Podjęliśmy mądrą decyzję. Muszę powiedzieć, miałem kilka razy możliwość rozmawiania z Marcinem, nie za długo nawet. I zawsze miałem wrażenie, że rozmawiam z człowiekiem kompetentnym, przygotowanym, inteligentnym, który umie mówić o piłce, zna piłkę, który ma wielką charyzmę mimo młodego wieku. I muszę powiedzieć, że to wszystko oraz jego przeszłość, bo wydaje się, że Marcin Dorna jest człowiekiem nieznanym, ale Marcin Dorna, obojętnie jaką reprezentację gdziekolwiek prowadził, czy tu, czy w Poznaniu, czy gdzieś, to osiągał zawsze sukcesy. Ja życzę Marcinowi tego też w swoim imieniu, w imieniu moich kolegów, przyjaciół, z którymi razem współpracuję. A teraz proszę, Marcin, żeby się przedstawił. Dziękuję.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałem przede wszystkim podziękować za zaufanie, jakim obdarzyli mnie pan prezes, pan wiceprezes i pan dyrektor sportowy, ponieważ rzeczywiście jest to wielkie, wielkie dla mnie wyróżnienie, ale często też naszym zawodnikom, z którymi pracowałem do tej pory, powtarzaliśmy jako sztab szkoleniowy, że zaszczyt pociąga za sobą obowiązki i ten zaszczyt, który na mnie w tej chwili spada, niesie sobą szereg obowiązków, których oczywiście będę chciał się jak najpilniej wywiązać, a czasu do najbliższego meczu to oczywiście bardzo mało, stąd myślę, że już po dzisiejszym dniu rozpoczniemy bardzo intensywne działania, tak aby ten czas maksymalnie dobrze wykorzystać, aby jak najlepiej przygotować się do pierwszego spotkania, być może już w marcu.
To ja proponuję potem, że jeżeli Państwo macie pytania do Marcina, to już w jakimś briefingu, a Maciej, ja Ci życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dziękuję. To proszę jakąś taką ściągawkę. Co było następnym? Tak, oczywiście sprawa, która na pewno Was interesuje, Dzisiaj podjęliśmy uchwałę. Uchwałę chciałem, żebyście tutaj troszeczkę się skoncentrowali, bo czytam w gazetach rzeczy, które nie do końca są prawdziwe, jakieś abolicji. Nie podjęliśmy żadnej uchwały o abolicji. Podjęliśmy uchwałę. Zarząd Polskiego Związku Piłki Nożnej podjął uchwałę, że zwraca się do Komisji Ekstraklasy, do Wydziału Dyscypliny Polskiego Związku Piłki Nożnej, do Najwyższej Komisji Odwoławczej, trzech organów jurysdykcyjnych Ekstraklasy i pierwszej i drugiej ligi o darowanie kar kibicom, grupom kibica, które obowiązują od 1 stycznia 2013 roku. Po prostu doszliśmy do wniosku, że jest nowe rozdanie. Chcemy z kibicami współpracować. Powtarzam, z kibicami chcemy współpracować. My zdajemy sobie sprawę, że mecz piłkarski to jest po to, żeby się wyżyć. Każdy się na meczu piłkarskim lubi wyżyć. Można pośpiewać, można czasami użyć kilku niepewnych słów, ale mówimy o kibicach, prawda? Ale jak to się mówi, najpierw musimy kibicom pomóc, a potem możemy, że tak powiem, ich za to rozliczać. Nie zaczynamy od tego drugiego, tylko zaczynamy od pierwszego. Liczymy, że kibice nam w tym pomogą. Oczywiście najprościej byłoby powiedzieć tak, no dobrze panowie, ale co, nie bójcie się kiboli, nie boicie się bandytów. Ja mówię tak, w każdym państwie prawa to bandyci nie są na boiskach piłkarskich, tylko są eliminowani ze społeczeństwa przez odpowiednie służby i są tam, gdzie jest ich miejsce. Czyli mówimy o kibicach. Ja jestem przekonany, że 99% ludzi, którzy przychodzi na mecze piłkarskie, to są normalni kibice, którzy czasami mogą w pewnych rzeczach przesadzić, co jest rzeczą normalną, ale mówię, chcemy z nimi współpracować, współpracujemy z kibicami, dlatego jest takie otwarcie i tutaj w tą stronę idziemy. Zwróciliśmy się do tych organów, żeby podjęły taką decyzję. Ja muszę powiedzieć, żeśmy się z tymi organami już spotkali, żeśmy rozmawiali, bo nie chcieliśmy podejmować uchwały, która potem zostałaby, że tak powiem, gdzieś nieakceptowana i wiemy, że te organy absolutnie są za taką koncepcją, za tą, żebyśmy poszli troszeczkę w jakieś nowe rozdanie, żebyśmy od czegoś zaczęli. Dziękuję.
Szanowni Państwo, teraz jest czas na pytania. Jak Państwo słyszeli, dzisiejszy zarząd głównie był poświęcony sprawom czysto sportowym, więc prosimy o pytania czysto sportowe.
To jeżeli mógłbym w takim razie, Piotr Tokarski, Telewizja Polska, TVP Info. Panie prezesie, chciałbym zapytać w związku z tym ostatnim wątkiem, tam się pojawia też kwestia pirotechniki. Czy prawdą jest, jakoby to było tak, że PZPN myśli o tym, aby jednak pirotechnika wróciła na stadiony, aby złagodzić...
Nie. Inaczej. Inaczej panu odpowiem. Inaczej panu, rozumiem pańskie pytanie, inaczej panu odpowiem. Absolutnie doskonale zdajemy sobie sprawę, że w Polsce jest ustawa o imprezach masowych, która przewiduje, że nie można używać pirotechnik, ale nie mogą pirotechniki używać ci, którzy na imprezę przychodzą, natomiast nie organizatorzy. Dlatego organizatorzy pirotechniki używają i to się dzieje na zawodach żużlowych, na Grand Prix, na innych meczach. Muszę powiedzieć, że rok czy 2 lata temu jedna z polskich grup rockowych występowała na sali, na hali, wielkiej hali i organizatorzy dostali nawet pozwolenie, żeby odpalić, organizatorzy odpalić oczywiście pod nadzorem Straży Pożarnej kilka razy, żeby w ten sposób zrobić jakąś atmosferę. Powiedzmy sobie szczerze, że mówimy o czymś, co można absolutnie uregulować. Jeżeli przepis się nie zmieni, to my nikomu nie pozwalamy tego, ale my chcielibyśmy, żeby przepis się zmienił, bo jeżeli dojdziemy do wniosku, że pójdziemy na jakieś zmianę przepisu, jeżeli się uda nam to wynegocjować, jeżeli państwo to zrozumie, jeżeli ludzie zrozumieją, że jeżeli się odpali w 45 minucie albo pod koniec meczu, na koniec meczu 10, 15, 20 razy, jest to zgłoszone, jest przy tym jakieś wiadro czy coś takiego, nie może być to wrzucane na boisko, to nie da się ukryć, że my stoimy na takim stanowisku, że możemy na ten temat dyskutować. Nie mamy wyrobionego zdania. No my jesteśmy tutaj absolutnie za prawem, dlatego musimy rozmawiać z rządem, z policją, z wszystkimi, ale chcielibyśmy znaleźć taki konsensus, który spowoduje, że będziemy wszyscy zadowoleni. I to na tyle w tym temacie. Natomiast nie jest tak, że my mówimy, panowie, odpalajcie race, bo dzisiaj, jeżeli odpalą race, a nic się nie dzieje, no to są z tego powodu konsekwencje negatywne dla kibiców i dla klubu, a chcieliśmy tego uniknąć. Chcielibyśmy żyć w spokoju, w przyjaźni, żebyśmy się różnili, żebyśmy się sprzeczali, kto jest lepszy, Legia czy Lech, a nie żebyśmy tylko ciągle myśleli o tym, jak problemy mają narastać, chcielibyśmy je rozwiązać. Uważam, że przy dobrej współpracy wszystkich jesteśmy w stanie te problemy rozwiązać.
Ale nie boi się pan w żaden sposób, no bo jednak te doświadczenia z kibicami są takie, a nie inne sprzed co najmniej kilku lat, roku.
Proszę? Proszę?
Czy zupełnie się pan nie obawia tego, że wyciągnięcie ręki w ten sposób, czy złagodzenie tych kar dla zespołów, no może pociągnąć za sobą jednak
Proszę pana, kiedyś ktoś powiedział, że tylko ludzie głupi są pewni siebie, a ludzie inteligentni mają pełno wątpliwości. Muszę panu powiedzieć, że ja za dużo nie mam, ale trochę wątpliwości pewnie mam, bo jestem człowiekiem, który na pewne tematy myśli. Poza tym no, tematy rozwiązujemy. Natomiast no, jeżeli się gdzieś wczoraj czytałem, że gdzieś tam na Śląsku czy w jakimś innym mieście się ustawiło 4, 5 czy 6 ludzi, mówią, że to kibole się pobili, to ja nie wiem, dlaczego ktoś mówi, że to kibole są, bo ja tego absolutnie nie rozumiem. To znaczy, jak się biją, to są kibice, a jak się nie biją, to co, to są inni ludzie. Oczywiście pewne wątpliwości są, ale chcemy tutaj pomóc i chcemy wyciągnąć odpowiednie wnioski. Powiedziałem, my nie jesteśmy za bandytami, my nie jesteśmy za ludźmi, którzy są przeciwko prawu, natomiast chcemy pomóc kibicom. To oczywiście jeszcze tutaj Romek absolutnie dodał, że było na ten temat spotkanie w Sejmie, jest taka wola, jest taka chęć, żebyśmy na ten temat porozmawiali, żebyśmy zobaczyli, czy możemy cokolwiek zrobić. No bo mówię, jeżeli Tomasz Gollob wygrywa Grand Prix na żużlu i organizatorzy robią wielki pokaz racji, sztucznych ogniów i ogni i się nic nie dzieje i wszystko jest dobrze, to uważam, że w taki sposób, jeżeli byśmy się tym zajęli, byłaby dobra wola wszystkich, to pewne rzeczy można ułożyć. Słucham pana.
Grzegorz Nowaczyk, Radio Campus. Chciałem się zapytać o funkcję tego ambasadora. To był przypadek oczywiście, że on był na równi z trenerem, domyślam się, ale czym on się będzie zajmował i czy to będzie taki dyrektor sportowy, czym ma się zajmować?
To znaczy, no. Od razu panu wyjaśnię. Ambasador był z boku, bo jak gdyby nie podlega tym całym zasadom. A ambasador, jak słowo całe mówi, jest ambasadorem, reprezentuje, daje twarz, pomaga. Mamy młode reprezentacje i w każdej z tych reprezentacji chcielibyśmy młodego czy starszego już piłkarza, który odniósł sukcesy na arenie międzynarodowej, na arenie olimpijskiej, grał z młodzieżową reprezentacją, ludzi, do których mamy przekonanie, że mają dobry wizerunek, że mogą w czymkolwiek pomóc, mogą tym zawodnikom pomóc w takim wprowadzaniu się w codziennym dialogu. Natomiast ambasador nie jest koordynatorem czy nad trenerem. Trener jest absolutnie wolny, to trener decyduje o tym, jaka jest metodologia, strategia treningu, jaka jest taktyka, jaki jest skład, jakie robi zmiany. Natomiast jeżeli trener będzie miał znakomite stosunki ze swoim ambasadorem czy ze swoim kolegą, z którym sobie może przy kawie porozmawiać, no to jest już problem trenera i tutaj trener jest absolutnie najważniejszy. Natomiast wydaje mi się, że taka twarz ambasadora przy każdej z tej młodzieżowej reprezentacji jak gdyby pozwoli im czasami zrobić taki krok do przodu, bo widzimy, że powołując czasami młodzież na mecze reprezentacji, Jak gdyby są troszeczkę tacy speszeni, skromni, mają troszeczkę stracha, nie mówią często w żadnym języku, natomiast to może spowodować, że mając takich ludzi wokół siebie, może im to w czymś dodatkowo pomóc, a na pewno nie zaszkodzi.
Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania?
Pewnie coś jeszcze ważnego było, ale już zapomniałem. Tak, chyba myślę, żeśmy poruszyli najważniejsze tematy dzisiaj. Proszę? A, to, no to tak, ale to nie jest temat na dzień dzisiejszy, bo oczywiście żeśmy przygotowali, jak wiecie, mówiliśmy o tym, czy ja mówiłem o tym, że jeżeli zostanę prezesem, chcę zrobić Centralną Ligę Juniorów. Dzisiaj przedstawiłem wszystkim projekt Centralnej Ligi Juniorów, jak będzie wyglądała, jaki będzie kształt, jak będzie dofinansowana. Mamy na ten temat slajdy, wszystko przygotowane, ale że tak powiem, sposób wdrożenia tego jest taki, że dostanie to teraz rozesłane do klubów, do wojewódzkich związków. 20 lutego mam następny zarząd. Ja 2 dni wcześniej spotkam się z wszystkimi prezesami wojewódzkich związków piłki nożnej. Tutaj wespół z moimi, że tak powiem, partnerami, kolegami przedyskutujemy to i zrobimy to dopiero na następnym spotkaniu. Wydaje mi się, że to z grubsza, aczkolwiek no, argumentów było dużo, ale to były te, które mogły Państwa w pewien sposób interesować. Jeżeli nie ma żadnych dodatkowych pytań, to ja chciałem bardzo serdecznie Państwu podziękować. Dziękuję uprzejmie. Jak to się jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Dziękuję.
Dziękujemy Państwu. Zapraszamy na kolejne wydarzenia organizowane przez Polski Związek Piłki Nożnej.